Siema, witajcie na kanale HaveFun, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek serii zakupowo, czyli pokażę Wam, co udało mi się zdobyć w ostatnim czasie do mojej kolekcji gier oraz konsol, bo trafiła się też konsola w tym odcinku i to nie byle jaka, zaraz zobaczycie. Gry będą na PS3, PS4, PS5, Xboxa, Xboxa 360 i nawet na PC-ta, czyli różnorodność gier tym razem będzie duża. Tytułów też jest sporo. O, taka cała sterta się tutaj uzbierała i oj, nawet jeszcze tutaj dwie gierki na tą konsolę, którą też udało mi się zakupić, więc za chwilkę do tego przejdziemy. Na wstępie bardzo Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, lajki i komentarze pod filmami, a na końcu tego odcinka będzie ogłoszenie wyników konkursu, który został ogłoszony już 2 miesiące temu, ale z powodu braku możliwości zamówienia gadżetów, które były do wygrania, troszeczkę się przedłużyło, ale już wszystko jest pod kontrolą i ogłoszenie będzie na końcu. A póki co przechodzimy i pokazuję Wam, co udało mi się zdobyć tym razem. Zaczniemy może od takich słabszych tytułów, ale dobra, lecimy. Pierwsza gierka, która trafiła do mnie do kolekcji od Matiego, dzięki Mati, Maluch Racer 2. Już tą gierkę posiadam w swojej kolekcji, będę miał drugi egzemplarz. Jest to, można powiedzieć, kultowa gra polska, wyścigowa. No już swoje lata ma, ale dużo, dużo zabawy przy tej grze na pewno miałem, grając dawno, dawno temu. Tutaj można było ścigać się właśnie maluchami różnego rodzaju, takimi tuningowanymi i nietuningowanymi. To jest pierwsza gierka. Druga gierka też od Matiego. Dzięki wielkie za te gry. I szczerze mówiąc, tą grę kiedyś chciałem sobie kupić, nie miałem nigdy okazji, ale w końcu trafiła do mnie. Jest to mianowicie Just, Szybcy i Gniewni, czyli coś pokroju, nie wiem, Need for Speed Underground 2, coś bardziej w tą stronę, czyli też wyścigi, tuning aut i nielegalne wyścigi. I to też jest na PC-ta. I tu jest kolejna gierka na PlayStation 3 i to w sumie z tego co widzę jedyna gra na PlayStation 3 tym razem w tym filmie, ale no nie byle jaka, no nie wiem jakby to określić, ponieważ jest to gra, no według mnie typowo dla dzieci, czyli takie różne malowanki, rysowanki, również są też te mini gierki takie zręcznościowe.
Tutaj jest taki komplecik, jest instrukcja, jest płytka. A dlaczego powiedziałem, że nie taka byle jaka, może niezwykła? Ponieważ w komplecie tej gry jest taki oto tablet graficzny, za pomocą którego właśnie można tutaj rysować, malować, kolorować i grać w te gry zręcznościowe. I tu kupiłem tą gierkę za naprawdę fajne pieniądze, ponieważ 35 zł ten zestaw mnie kosztował, a jak patrzyłem gdzieś tam na jakichś portalach ogłoszeniowych, to w granicach tak stówki trzeba było zapłacić. No ja raczej z tego nie będę korzystał, ale może jak ktoś mnie odwiedzi, ktoś mały, to będzie miał trochę zabawy. Więc to jest taka gierka na PlayStation 3. Dalej mamy Xbox One Farming Simulator 2019, a więc starsza odsłona tej gry. Nie mam żadnego farminga w wersji fizycznej do teraz, teraz już mam. Była w promce za dwie dychy, nówka sztuka w folii, więc ją zakupiłem. No, jak nazwa wskazuje, jest to symulator farmy, czyli mamy ciągnik, mamy pole, uprawiamy ziemniaki, kopiemy, sprzedajemy i tak się to kręci interes. I to jest taka gierka. I teraz tutaj mam taki cały komplet gier na Xboxa 360. Kupiłem to w jednej paczce. Gra wyszła po 5 zł. Jedna gierka po 5 zł, czyli zapłaciłem, ile tu mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 takich gierek, czyli 40 zł zapłaciłem za tą paczuszkę. I co tutaj jest? Już Wam pokazuję. I tutaj pierwsza gierka z tej paczki, Halo Wars. Jest to gra tylko wydana według tego, co jest napisane, na Xboxa 360. Nie miałem okazji zagrać w tą gierkę. Myślę, że kiedyś spróbuję. Tutaj akurat jest sama płytka, ale płytka jest w stanie idealnym, nie ma żadnej ryski, nie ma instrukcji. No i to tyle historii z tą grą. Kolejna gierka, a tutaj mam dwie części chyba tej gry. Tak, jest to Gears of War dwójeczka, czyli popularna strzelanka wydana właśnie tylko na Xboxa. Jest to studia chyba Microsoftu. Tutaj jest komplecik, jest płytka, jest instrukcja. Gears of War, przepraszam, włączałem w którejś tam części filmu o Game Passie, bo w Game Passie mamy dostępne chyba wszystkie części. Nie jestem w tym momencie pewien, ale kilka części jest tych Gearsów. I tutaj właśnie mam na płytce drugą część na Xboxa 360, a tutaj kolejna trójeczka, czyli kolejna część z tej serii. I tutaj jest chyba sama płytka, tak, tu jest sama płytka, nie ma żadnej instrukcji.
Microsoft Studio, czyli wyłączność na Xboxa. Kolejna gierka jest to Final Fantasy 13. Proszę bardzo. I tutaj jest chyba komplet, tak, jest komplecik, jest instrukcja, jest płytka. O jest, no, o, wypadło. Nawet dwie płytki, słuchajcie, tutaj są na dwóch płytkach. Final Fantasy nigdy nie miałem okazji grać. Szczerze mówiąc, jakoś nie kręciły mnie te klimaty. Aczkolwiek spróbuję. Spróbuję. Być może jest to coś ciekawego. Nie wiem, czy ktoś z Was ogrywał ten tytuł. Napiszę w komentarzu, czy warto, czy nie warto w ogóle z tą serią Final Fantasy. Jest to popularna bardzo gra, ale tak jak mówię, no ja okazji nie miałem. I tutaj jest kolejna odsłona tej gry. Też była właśnie w tej paczuszce. Tutaj jest komplecik również, płytka i instrukcja. Dalej mamy Halo Reach, czyli też jakby kolejna część z tej serii Halo. Też dostępne tylko na Xboxa. Tutaj mamy komplet, instrukcja plus płytka. No to jest strzelanka, no co tu dużo mówić. Strzelanka taka kosmiczna. Dalej mamy kolejna jakby gra w dwóch częściach, a więc Dead Rising. To o zombiakach taka gierka, komplet, płyta i instrukcja. W to akurat miałem okazję zagrać, aczkolwiek ja boję się trochę takich horrorów. I druga część Dead Rising 2. Jakby no kolejna część. No i co? To jest tyle z tej paczuszki. Dalej gierka na Xbox One. Zakupiłem na Xboxa One Assassin's Creed Origins. Niedawno wpadł do Game Passa ten Assassin. Ja zakupiłem w okazyjnej cenie za 3 dyszki taką edycję Deluxe. A więc no oczywiście jest gra z instrukcją. Jest też taka mapka. Mapka Egiptu, ponieważ tutaj wszystko dzieje się właśnie w tamtej części świata. Zobaczcie. Taka mapka. Tutaj różne hieroglify.
No w tej cenie, słuchajcie, to naprawdę szkoda było tego nie wziąć. A Assassin's Creed Origins, no bardzo dobra część, jeśli chodzi o mnie. Niedawno chyba wyszła też jakaś łatka na Xbox Series X, która tam daje nam więcej klatek, więc no grałem w tą część i naprawdę bardzo mi się podobała. Ten świat ogólnie lubię takie kolorowe światy, tak jak tutaj właśnie Egipt. Bardzo mi się to podobało. I to tak, mamy tą gierkę. Dalej też na Xbox One. Tu jest Battlefield 2042. Ja tą grę mam na PC-ta. Tu kupiłem ją, bo była za jakieś w ogóle śmieszne pieniądze, chyba niecałe dwie dychy za to dałem. Nowa w folii, więc szkoda było po prostu nie wziąć tej gry. Pewnie zostanie w folii, w kolekcji, ponieważ tak jak mówię, mam ją na PC i zresztą w strzelanki wolę grać na PC. To jest to. I teraz dwie gierki na PlayStation 4. Pierwsza z nich to gra z serii Trials, czyli tutaj mamy takie wyścigi, nie, to nie wiem, czy są wyścigi, też wyścigi crossów oraz takie różne pokonywanie przeszkód. Bardzo taka przyjemna, prosta gra, zręcznościowa. Jeszcze w folii, nie grałem w nią. Widziałem tylko jakieś tam migawki. Ją kupiłem w sumie bardzo dawno temu i zapomniałem Wam pokazać w ostatnim filmie zakupowo. Lubię tego typu gry zręcznościowe. To są takie jak dla mnie odmóżdżacze, można sobie włączyć i trochę się odstresować, popykać bez myślenia po prostu. I druga gra na PlayStation 4 to gra, która miała no nie tak dawno premierę, a więc Dying Light 2 Stay Human, czyli druga odsłona gry polskiego studia Techlandu. Bardzo dobrze oceniona gra, bardzo dużo filmów pojawiło się na polskim, jak i zagranicznym YouTubie z gameplayu tej gry. Tutaj jest survival, musimy przetrwać, zdobywamy różne przedmioty, są tutaj elementy parkouru, skaczemy po budynkach. No ogólnie gra przygodowa z elementami oczywiście jakiegoś horroru, no bo zombie, więc jak ktoś nie ma mocnych nerwów, to nie. I tutaj mam wersję na PS4 z dostępną aktualizacją na PS5. Dlaczego PS4? No bo tak jak w każdym przypadku cena, tutaj trafiłem znakomitą okazję na OLX-ie.
Za niecałe 50 zł chyba kupiłem tą grę w nową folii. No, trzeba szukać takich okazji. Są. I dalej mamy gry na PlayStation 5, 3 sztuki. I w sumie te gry już widzieliście, że je mam, ale nie pokazywałem Wam w takim odcinku zakupowo. Czyli tak, zaczniemy może od tej, którą miałem pierwszą. Grid Legends. Tą grę dostałem na urodziny od mojej żony. Tutaj są wyścigi zręcznościowe, arcade'owe z elementami symulacji. Gram w tą grę jeszcze jej całej nie przeszedłem, ale już jestem coraz bliżej końca. Bardzo przyjemny model jazdy, można by to tak w sumie nazwać. Dobrze zrobione samochody, jeśli chodzi o grafikę. Ja tą grę, w sensie seria Grid, bardzo dobrze wspominam. Jakieś 10 czy 12 lat temu, kiedy skończył się rok szkolny, zaczęły się wakacje. To chyba wtedy był Grid 2, o ile dobrze pamiętam, coś w tym stylu, albo po prostu Grid, nie wiem, nie pamiętam już. Usiadłem po zakończeniu roku i grałem cały dzień, całą noc i tą grę po prostu przeszedłem. Bardzo mi się spodobała i później kolejne części też ogrywałem. No i tak zostało do dziś, więc Grid Legends jest ze mną. Kolejna gierka to Kangurek Kao. Tutaj jakby wspomnienia wracają też jeszcze bardziej odległe niż ten Grid. Gra no, po tylu latach dostała drugie życie, można by powiedzieć, bo chyba 20 lat trzeba było czekać na kolejną odsłonę. No i tutaj ma wiele krytyków ta gra, aczkolwiek ja mam wrażenie, że te osoby, które bardzo krytykują tą grę, jakby postrzegają, że to ma być gra dla dorosłych. No nie, to jest gra dla dzieci. I myślę, że jeżeli dziecko będzie w to grało, to naprawdę gra jest bardzo, bardzo fajna. Przygodówka, kangurkiem Kao chodzimy, różne etapy trzeba przechodzić, pokonywać bossów, mniejsze potworki, zbierać monety. No, prosta gra. I ostatnia gierka na PS. A, sorki, jeszcze wracam do Kangurka Kao. Kupiłem tą wersję w edycji Super Jump, czyli tutaj mam w komplecie taki worek sportowy, właśnie coś w stylu jak ja Wam daję w tych konkursach, tylko to jest oczywiście w wersji Kangurek Kao. No, taki woreczek sportowy. Do tego magnes na lodówę i naklejki, które można sobie gdzieś przykleić. To sobie u mnie stoi na półeczce, to pudełko, a w kangurka jeszcze gram, jeszcze całego też nie przeszedłem.
Choć jest to krótka gra, ale obecnie gram właśnie w Grida i w F1 2022 częściej. Więc taka edycja super skoczna, wersja na PlayStation 5 trafiła do mnie. I ostatnia gierka na PlayStation 5, najnowszy mój nabytek, czyli F1 2022, w zasadzie F1 22, tak to się nazywa, najnowsza część wyścigów Formuły 1, wersja na PlayStation 5. Premiera była na początku lipca, macie tutaj film na moim kanale z pierwszego uruchomienia tej gierki oraz też nagrałem jakiś filmik z gameplayu z wyścigu. No cóż, tutaj można sobie grać samemu karierę, można grać w trybie online, można brać udział w takich ligach różnych, czyli ścigać się z innymi zawodnikami, zdobywać punkty w mistrzostwach świata i tak dalej. Graficznie bardzo dobrze zrobiona gra, jeśli chodzi o bolidy, jeśli chodzi o jakieś pozostałe elementy świata typu, nie wiem, drzewka czy coś, to tak sobie, ale jak to w tych grach wyścigowych bywa, no jest to stricte symulacja, czyli fajnie jest mieć kierownicę i naprawdę wtedy można wczuć się w jazdę tymi bolidami. I to są gierki prawie wszystkie, bo tutaj jeszcze mam dwie, które dostałem przy okazji zakupu tej konsoli, którą zaraz Wam pokażę. A mianowicie jest to Rayman. Niestety bez pudełka, sama płytka, czyli już powinniście wiedzieć, jaka konsola trafiła do mojej kolekcji. Teraz będzie jeszcze łatwiej, ponieważ w pudełeczku gierka Eagle One, gra jakby samolotowo-wojenna. W to nie grałem nigdy, szczerze mówiąc, tego Eagle One'a. W Raymana oczywiście grałem. I co? Konsolka, która trafiła do mnie, to PlayStation 1 PSX, szarak, no różnie nazywany. Wszystko jest tutaj sprawne, wszystko hula, jak się patrzy. Jest to model SCPH 9002. Naprawdę w bardzo dobrym stanie. Do tego mam padzika takiego niebieskiego z bardzo długim kablem.
Taki padzik. Nie jest to chyba oryginalny padzik, to jest Hori. Aczkolwiek w sumie, nie wiem, wyprodukowano w Japonii. Taki, nie wiem, czy to jest wersja Hori? Nie, Hori to chyba jest ta firma, która produkuje akcesoria do PlayStation. Więc taki padzik. Odpaliłem, wszystko działa. Grałem w tego Raymana na nim. Nie miałem nigdy osobiście PlayStation właśnie jedynki. W tamtych czasach grałem na PC-cie. Po prostu. Jeśli chodzi o PlayStation, to miałem okazję sobie pograć z kolegą, który posiadał tą konsolę i każdą kolejną. Jakoś dużo wspomnień nie mam z tą konsolą, bo tak jak mówię, wtedy grałem w gry na PC-cie, jak również na Pegasusie po prostu. Ale brakowało mi do kolekcji właśnie tego playaka. Mam już w sumie wszystkie. Mam jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę oraz piątkę. Trójkę mam nawet w tam dwóch wersjach. Więc cieszę się, że udało mi się ją zdobyć. Oczywiście jest jeszcze jakby następca PS1, troszeczkę mniejsza konsolka. No cóż, co tu więcej mówić. Bardzo się cieszę, że ta konsola trafiła w moje ręce. No i słuchajcie, to by było tyle, jeśli chodzi o gry. Teraz rozstrzygnięcie konkursu. Teraz tak, szybkie przypomnienie, o czym był konkurs. Było to konkurs pod filmem Xbox Series X plus LG OLED Forza Horizon 5. I tam ogłosiłem ten konkurs. Trzeba było wbić najpierw 100 łapek w górę pod filmem. Trzeba było skomentować, rozpoczynając od hashtag #HaveFun i napisać, jaką konsolę macie lub jaką byście chcieli mieć i dlaczego. I wybrałem trzy osoby, tak jak było zresztą powiedziane. Pierwsza osoba, którą tutaj wytypowałem jako najfajniejszy komentarz, zdobędzie myszkę oraz gadżety do kanału, czyli podkładkę pod myszkę z logiem HaveFun i worek sportowy również z logiem. I dwie kolejne osoby dostaną same gadżety. I tak, zwycięzcą konkursu okazał się Tomasz Seruga. Ja tutaj mam na kompie sobie te komentarze spisałem, przeczytam. Gratulacje. I tak, Tomasz napisał hashtag #HaveFun, czyli zgadza się. Mam Xbox Series S, ponieważ ma najlepszy stosunek wydajności do ceny. Mogę dzięki niemu zagrać w gry z nowej generacji oraz gry z poprzedniej generacji Xboxa. Zgadza się. Dodatkowo posiadam Xbox Game Pass Ultimate, dzięki któremu mogę bez wydawania dużych pieniędzy pograć w wiele fajnych gier. Nie wymieniłbym tej konsoli nawet na Xbox Series X z powodu tego, że jest dużo mniejsza i bardziej poręczna, dzięki czemu mogę ją zabrać na jakiś wyjazd oraz jest dla mnie wystarczająca, ponieważ że nie posiadam telewizora 4K, więc granie Full HD jest dla mnie zupełnie wystarczające. Wszystko się zgadza, bardzo fajnie opisałeś, dlaczego akurat Xbox Series S. I co, i gratulacje, no, zdobyłeś myszkę i gadżety. Drugą osobą, która zdobędzie gadżety, jest użytkownik Vel_2. Tutaj zostałeś wytypowany przeze mnie i moją żonę. W sumie wszyscy zostaliście przez nas wytypowani. Czytaliśmy te komentarze i naprawdę wybór był bardzo, bardzo ciężki, no ale ktoś musiał wygrać, prawda? I tak, Vel_2 zaczął komentarz również od hashtag #HaveFun i dalej. Mnie by interesował zakup Xbox Series S, to z powodu ceny przede wszystkim. Trwałość i design. Ludzie mówią, że nie warto kupować Xboxa, bo można na komputerze kupić Game Passa i grać w gry z Xboxa na komputerze. Ale warto. Dla mnie dodaje uroku, a w razie czego zawsze można podłączyć konto i grać na tym i tym. Osobiście do takiego Xboxa bym przykleił paski LED w kolorystyce zielonej lub zmiennej, aby zmieniać kolory. Czyli tutaj też fajnie wytłumaczyłeś, dlaczego chciałbyś mieć akurat Xbox Series S. Cena, no zgadza się. Według mnie też warto. Warto kupić Xbox Series S, nawet jak ma się peceta, bo to jednak troszeczkę inne wrażenia i też inne gry są dostępne na konsoli niż na pececie. A pomysł z LEDami bardzo ciekawy, jeżeli go zrealizujesz, to podeślij fotki, z chęcią zobaczę. I ostatnia osoba, która zdobędzie gadżety w tym konkursie, to Kamilo. Gratulacje. Tutaj też rozpocząłeś komentarz od hashtag #HaveFun, dodatkowo dałeś hashtag konkurs i napisałeś: aktualnie gram na PC-cie, ale nie jestem w stanie grać w nowsze gry, które są bardzo wymagające. W najbliższym czasie planuję więc kupno Xboxa Series S, w którym będę mógł grać w najnowsze tytuły. Twój kanał oglądam od jakiegoś czasu i powiem szczerze, że Twoje filmy mnie też w jakimś stopniu przekonały do tej konsoli. Pewnie miał być w jakimś. Myszeczkę nie ma co ukrywać, bym w sumie przytulił. Tym razem myszeczki nie udało Ci się wygrać, ale masz za to podkładkę pod myszkę i worek sportowy. Może następnym razem uda się zdobyć większą nagrodę. Wszystkim gratuluję, dzięki, że wzięliście udział w tym konkursie. Sorki, że tak długo trzeba było czekać na rozstrzygnięcie, ale tak jak mówiłem, ciężko było z tymi gadżetami. One są zamówione, jadą, jeszcze nie przyjechały. Napiszcie do mnie na tego maila, którego tutaj podaję, wasz adres, tam dane do wysyłki, gdzie ja mam wysłać te nagrody i czekajcie. Nie wiem, czy to będzie, czy wyślę w tym tygodniu, bo nie wiem, kiedy dotrą do mnie te gadżety, ale postaram się jak najszybciej. I jeszcze raz gratuluję, dzięki, że oglądaliście do końca. Jeśli się podobało, to zostawcie łapę w górę, komentujcie i zostawcie suba. Dzięki i do zobaczenia. Siema!